cztery, trzy, dwa, jeden, go. trzydzieści, trzy plus prawy przez szczytem dłuższy, dwadzieścia, cztery prawy most, do pięć lewy, dwadzieścia i pięć lewy szczytem in, do sześć prawy i trzydzieści, szczyt środkiem trzydzieści i trzy plus lewy pal.
Ja pierdolę.
pięćdziesiąt, na szczycie sześć lewy i czterdzieści, pięć prawy pal, dwadzieścia, cztery plus lewy przez dwadzieścia szczytem, pięćdziesiąt, sześć lewy in, do pięć prawy pal, do sześć prawy i za szczytem dwadzieścia, pięć prawy in, do cztery lewy może syf, dwadzieścia, pięć prawy pal syf, trzydzieści, cztery minus lewy, do cztery prawy pal i prostuj do szczytu i za szczytem pięć prawy, dwadzieścia i cztery lewy in i na szczycie cztery prawy, cztery lewy in i na szczycie cztery prawy, trzydzieści pięć lewy przez dwadzieścia i do sześć prawy, trzydzieści i na szczycie pięć lewy, osiemdziesiąt i sześć prawy out, dwadzieścia cztery prawy in, pal, cztery prawy in, pal, do cztery lewy przez szczyt, do pięć prawy podwójny i czterdzieści siedem lewy przez szczyt i za, za drugim szczytem śmiało pięćdziesiąt, pięć prawy pal, trzydzieści i na szczycie sześć lewy in, dwadzieścia i trzy plus prawy pal, do cztery lewy pal poświęć, do pięć prawy ważny i dziewięćdziesiąt prostuj do szczytu i na szczycie cztery lewy pal, do pięć prawy przez trzydzieści i dwadzieścia, pięć prawy lewy i dziewięćdziesiąt prostuj do szczytu i pięć minus prawy przez dziesięć do pięć minus lewy, do sześć prawy i na szczycie pięć minus lewy późny dwadzieścia i pięć prawy przez pięćdziesiąt zacisk do cztery minus, do cztery lewy przez lotną. Dobra. Dobrze, poszedł chyba za szybko z tym opisem, kurwa, w jednym miejscu.
Nie, tam dobrze było, ale kurwa nic nie było widać.
No, tam była przejebana.